Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Fortnite'a. No na początku sobie odbiorę rzeczy z karnetu, bo mam. Zobaczcie, ile już mam. To się rymowało, nie wiem <laughs> czemu. Ale dobra, odbieramy sobie na początku fałdolce, bo ja uwielbiam fałdolce, mam tylko 50. Dobra. No i teraz... Co chciałam. A, dobra, już pamiętam. Odbieramy sobie fałdolsiki. Czemu ja powiedziałam siki? <laughs> Dobra, Halo, chcę tego skina. Nie tak. Chcę tego skina. Halo, czemu mi go nie dajecie? O, uwielbiam ten taniec. Zobaczcie. Dobra. No i będę miała to. No dobra. No to zaczynamy. Czekajcie, gdzie jest sklep? O. Może chcesz ze mną?
Dobra, co wybierasz? Ale fajnie bije, brawo.
Mhm. Dobra, kupimy sobie tylko coś, ale nie wiem. Nic na ciekawego mnie nie stać.
No nie masz pieniędzy. Jak to się nazywało?
Fałdolce.
Tak, funduszy nie masz. To możesz kupić.
Dobra. Teraz sobie tylko to ustawimy.
Dobra, grasz?
Tylko sobie to ustawię w tańcu. Tego nie lubię, więc sobie robimy. Może jest ze mną?
Co? <laughs> Fajne.
No to idziemy.
Możemy zaczynać, no.
No dobra. Już minęły prawie 3 minuty.
Dobra, już jesteś w gotowości?
Tak.
Grasz z kimś?
Nie. Bo nie ma nikogo znajomych, zobacz.
Aha.
Zero. Ile to się ładuje? Mi się to zawsze...
O, dobra, już jest.
Mi się to zawsze ładuje w wieczność, na przykład tak...
Łączenie. Nie słyszysz, towarzyszy? Sprawdź opcję czatu głosowego.
Dobra, już cicho, już cicho.
Hej, jesteś.
Dobra.
Rafał, a powiedz, co pokazuje to na górze to minuta i 20 sekund.
Za ile będziemy zlatywać do prawdziwej rundy? Tutaj typeka tylko zobacz, zobacz, on, ja mu nic nie robię. A się po 100 życia, tak? I ja już mu zadałem to tylko zobacz. Widzisz?
Dobra, dobra. O, za chwilę. Dobra.
Dobra, no to mamy to.
Drzwi otworzą się za 3, 2, 1.
Już!
Wciskaj A, aby skoczyć.
Nie.
Czemu?
No żeby trochę się pozabijają, o, ja na końcu wyskoczę. <laughs>
Ostatni przystanek za 17, 9, 8. Dobra, nie umiem tak.
To mi sam wyskoczy.
Aha, okej. Pewnie wszyscy już wyskoczyli.
No.
Albo niektórzy już czekają. Tak samo jak ty czekałeś, żeby...
No, może ode mnie zgapiają.
No. O. No tak, wszyscy na koniec wylecieli.
3 osoby albo 4.
No.
Chciałam
No w sumie tak. A ile osób jest wszystkich?
100. 99.
No w sumie tu pokazuje już 99.
No.
Pokazuje obok mapy.
No. On pokazuje moje twarze, Marzynka.
Nie możesz tego. Dobra, co ty robisz?
No nie wiem, ale chciałam pajęczyny wziąć.
Aha, tu jest pajęczyna. No, jak się bierze? Pajęczynę.
Muszę zebrać drewno. Żeby się...
O, zaraz będzie burza. Burza uformuje się za 15, 15, 14, 9, 13, dobra, tak nie być. Teraz 10, 9, 8, 7, 7, 7.
To mi nic nie zrobiło, halo. To mi nawet centymetrem nie przycisnęło. Marzanka,
Dobra, dobra.
Buźka. <laughs> Buźkę.
Oko burzy zmniejszy się za 2 minuty.
Oko.
No, oko. Było tak napisane.
<laughs> Fajnie. A fajnego mam skina?
No, fajnego. A może...
Buu!
Rafał, a te skiny się kupuje.
No, albo można dostać za darmo.
Ja tak czasami mam, że jak ty dostajesz...
Co to było?
Nie wiem.
Wykryłem nienaturalną aktywność sejsmiczną. Może cała ta nasza mała gimnastyka podrażniła wyspie żołądek.
Co ty robisz?
A może to coś gorszego? Co powiesz na wyprawę w te śmiertelnie niebezpieczne góry? Musisz sprawdzić moje sejsmometry.
Ja nie mam żadnych broni!
Jezus, co on robi? Co on robi?
Że ja nie mam żadnych broni.
To musisz zebrać.
No właśnie, szukam właśnie. No nie no.
Ale już jest 66 osób. Więc dobrze.
65.
No, 64 już. 63.
O nie! Tylko skillofa muszę.
No.
A masz, masz! A masz! Ja. Ty paruwa jedna ty! Następnym razem będę ci strzelać jak jakiś chłopak, który się wkurzył na maksa.
No ale nie tylko jakby wszystkich nie zabijać.
On się leczy.
No tak.
Bo mu zadałem dużo. Mogę skakać. Dobra, w gotowości. Gotowości.
On się nazywa Blepsi. A ty jak się nazywasz?
Lepszy.
Aha, to on. Tak pływa.
Nie tak.
No wiem. Nie każdy tak pływa przecież.
Ile? No.
O, ryby. Tylko rekiny mogą zjeść.
No, ale one żeby...
Szkoda, że tam nie było rekina. Pamiętasz, jak ty kiedyś rekina zabiłeś?
No, a wiesz, że to można... Jest taki fioletowy rekin, albo wiesz co? Albo taki złoty. Złoty daje złotą broń, a fioletowy fioletową. Złoty jest lepszy. Wiesz dlaczego?
No bo jest złoty.
No.
No a złoty jest... O Jezu, to jest.
No. Ty! Nie.
No taki dziwny, ma dziwną twarz.
No, to takie psady.
Wóz bojowy za chwilę rusza.
O nie! Ha!
O! Dawaj, wóz bojowy. Już ruszył.
Dobra, pojedziemy sobie, wiesz co?
Do końca.
Nie.
Jak wtedy?
Nie, polecę na pustynię. Do marszy. Ale fajne mam to. Dobra, ja...
Dobra, za chwilę rozkładasz lotnię, tak? No ale jeszcze nie.
Nie zrobię tego, kiedy ty mi powiesz albo i mogę to.
Może już za chwilę. Ja bym zrobiła... A, reklama się włączyła. Czy co ty włączyłeś?
Ja.
Aha. O nie, na pustynię lecisz.
No. Żeby się zabić.
Burza się za chwilę formuje.
Bronie tu są. To nie miałam nawet jednej broni, tylko apteczkę.
Okej.
Serio?
Co? <laughs> Co to było?
Ej, to jest...
Jeszcze to bierz, masz coś.
Coś strzela.
No to jest pistolet. Masz dużo pistoletów, więc nie wiem, czy jeden. O Jezus.
O nie.
Dawaj, celuj gościa. O, super.
Ja!
Udało się. Znowu tak strzel. Co to w ogóle jest, po co to?
To jest to, więc to jest bardzo mocne. To jest to życie. 10, 9, 8. Czekaj, zniszczę to auto i to wybuchnie i to go zabije.
O nie, on już pojechał.
Czekaj. Mogę to zniszczyć. A to są... No nie.
Uwaga!
Nie mam naboi.
Nie! No nie możesz strzelać! Okej, ale masz dwa pistolety.
Mam PMA.
O, tutaj jest jeszcze coś.
Mam nie ma żadnego pistoleta, który ma naboje.
No to zbieraj coś.
O, ho, ho, to jest najlepszy pistolet.
Dobra, ale jeszcze nie strzelaj tak bez sensu, bo jego w tym aucie nie ma. On wyszedł z tego auta.
No wiem.
Więc nie strzelaj w to auto.
Kilka w dół. Tak. Gdzie on jest?
Tam idziemy.
Marzenka, nie idź do toalety. Bez ciebie się nie da nagrywać odcinka. Okej. Dobra. Prawie go miałem.
O, jest noc. Czy to, a nie, to jest... Nie, co to jest takie ciemno? O Jezus. Nie, teraz nie celuj tak.
Ła, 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 ła! Co? On miał tą broń?
To jest ta parówka.
Te parówa na ty!
Dobra, już.